Kocioł i pluskwa. Hej, klej tu kocioł i dzisiaj ze mną jest cukier i pluskwa.
Hej, no i gramy sobie w taką gierkę Cards Against Humanity.
Siema.
Bo większość z was powinna ją znać, a jak nie, to jesteście pierdolonymi pedałami i macie problem.
Dokładnie.
Dobra, startujemy grę i kociol czyta jako pierwszy.
Przenikliwość polskiego polityka można porównać do czegoś tam.
Dobra.
Ja się napiję.
Dobra.
O nie, nie wierzę. Woda mi się...
Pluskwa, okej.
Woda mi się rozlała na spodnie i wygląda, jakbym się zeszczał.
To czytaj. Kociol czytaj.
<laughs> Dobra.
Czytaj. No zaczynaj.
Czekaj, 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 bo mam... <laughs>
Kaszel. Napady kaszlu.
On dmucha nos.
Zaczynaj.
No to grzybica paznokci ma na plecku. <laughs> Śmieszne. Stary paskudny kalafior. Ja chcę to.
Tak jest, wygrałem.
Napiję się znowu.
Ej.
Teraz wybiera pluskwa.
On musi wysmarkać nos.
No, czytaj.
Dobra, już, sorki. Byłem na Z W. Największe rozczarowanie podczas seksu. O, tutaj muszę cicho, bo mama podsłuchuje. To. Musicie teraz wybrać, chłopaki.
Yy. Dam to.
Yy, za ciasne majty i wyścig dziecięcych rowerków. Ciasne majty są spoko.
Yy. Żal mi cię.
Uff, chyba to wygram.
Spirta.
Rudy facet woli, a ruda kobieta wybierze. To jest ogólnie taka śmieszna gierka, więc czasami będziemy się podśmiechiwać.
Hehe.
O, chłopaki. Dobra. Już czytam, chwileczka. I... Rudy facet woli sprawność seksualną skarpetki, a ruda kobieta wybierze gadki grabki. Rudy facet woli seks bez zapowiedzi, a ruda kobieta wybierze biczowanie penisa, <laughs> które się nie seks. Wybieram dwójkę. Pluskwa, gratulacje.
Cipy. Żal.
Jej.
Rosyjska łódź podwodna odkryła coś tam na dnie oceanu.
<laughs> Sorry, telefon, chłopaki.
O, o. Odbierz.
Dobra.
Fajny ma dzwonek.
Ktoś się dobija.
Dobra.
Rosyjska łódź podwodna odkryła coś tam podwójne przegięcie pały na dnie oceanu. Ro- <laughs> Dobre. Rosyjska łódź podwodna odkryła gołąb, który sra tylko na pnące autostradą samochody na dnie oceanu. Ja wybieram to.
Tak jest.
Fakaj się.
Udało mi się. I. Ui.
Ej, dobra, to teraz moja kolej. E.
Trzy.
Dobra, już. Najlepszym lekiem na zatwardzenie jest
No czytaj. Tato.
jest połknięcie żyletki, mroczny sekret twojej matki. To lubię moją mamę.
Ja też ją lubię.
To chodź do mnie.
Dobra.
To czekam.
Okej. Po odcinku. Ej, bo tam się cukier śmieje. Cukier, żyjesz?
Cukier jest mokry, chyba się rozpuścił.
Dobra, już jestem, chłopaki. Po prostu mnie coś rozśmieszyło.
Łe, łe, łe.
Co to?
Dobra. Coś tam jest znacznie gorsze niż coś tam.
Opinia Michała Piroga. <laughs>
Ły, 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 ły.
Śmieszne nazwisko na temat aborcji jest znacznie gorsza niż wymarzony coś tam z tęczowym kucykiem pony.
Chciałbym uprawiać seks z kucykiem pony.
Jan Korwin-Mikke i czterdziestu skinheadów jest znacznie gorszy niż zespół Downa.
Hehe, frajer.
Gratulacje, kociu.
Ej, patrzcie, jak się ułożyło. trzy, dwa, jeden.
Lol, ja nie umiem do tylu liczyć. E, broń chemikłaczna odchodzi już do lamusa. Teraz prawdziwym zagrożeniem U S E, U S I T, coś tam. Wielki siusiak. Y, teraz prawdziwym zagrożeniem jest islandzka piosenka o miłości. Y, kastracja zardzewiałym imadłem. Piosenka.
Jest!
To nie fair. Mam słabe karty.
Twój problem.
Ej, bo tutaj pisze O R T chart, czar.
Czarek.
Ten...
Dawaj, Czarek.
Czarek wybieraj.
Dobra. Ja mam na imię Mateusz. Czar. Moja nauczycielka z podstawówki uwielbiała coś tam, ale za, co za dużo to niezdrowo.
Czarek.
Piernicz? Przepraszam, ale nie mogę głośno czytać brzydkich słów, których wspominasz z radością. Odbytnica. No, tutaj jest chyba easy win. Baron Steel.
To nie było śmieszne.
Nie. Wygram.
Hakaj dupę.
Wygram. Kiedy byłem mały, bałem się, że pod łóżkiem <laughs> znajdę.
Które wybieramy, widzowie? Jak mówię takim głosem, to oni mnie nie słyszą. Chyba coś znowu... <coughs> Ma padaczkę.
Dobra, szybciej, chłopak.
Już jestem.
<laughs> Kiedy byłem mały, bałem się, że pod łóżkiem znajdę serdeczną tarczę. Zużyty sztuczny penis. To mnie najbardziej rozśmieszył.
Ej, chłopaki, mam problem.
O, jestem czarkiem. Moja siostra uwielbia, gdy pokazuje jej siusia, y, to znaczy coś tam i coś tam. Moja siostra uwielbia, kiedy pokazuje jej ciężką sztangę wykorzystywaną wcześniej seksualnie i amputację nie tej nogi. Moja siostra uwielbia, kiedy pokazuje jej męski dekolt Ryszarda Kalisza i zabawy do utraty przyjemności nagiej party. Nie wiem, daję to.
To nie było śmieszne.
Twoje też nie.
Wcale, żeby...
Zamknij buzię, śmieciu.
O mój Boże, zna... A nie, to nie ja.
A, to ja.
Czarek.
Cześć. Dobra. A ja jestem teraz czarkiem z abstrahuję. A mój Boże, znalazłam coś w coś. Wykrzyknik.
To będzie kompletnie bez sensu, ale nie mam co dać.
Daję to.
O mój Boże, znalazłem y, zgwałcony pan Tic Tac w srogi Andrzej z trudnych spraw. Znalazłem karabin M piętnaście albo dwadzieścia, nie wiem, w procu...
To jest siedemnaście.
Aha, no tak, zapomniałem, że szóstkę się czyta jako siódemkę. Teraz proca, która zawsze trafia w pupę.
Żal, brzydko powiedział. Cukier.
Wydaje mi się, że przesadzasz. To jakiego stopnia może być odrażające, no ja to przecież uwielbia.
Co tam u was, chłopaki, ogólnie? Pogadajmy sobie trochę.
Wyda... Nie, to nie ja.
Żaler. Wydaje mi się, że posunąłeś się za blisko, daleko, wspominając o w odniesie, w odniesieniu do swojej matki.
<clears throat>
Ja już dałem.
Y, no to... Y, wydaje mi się, że posunąłem się za daleko, wspominając o e, czymś tam w odniesieniu do swojej matki. <laughs> No to.
Dobra, to ja może zacznę czytać. Tyłek Kim Kardashian.
Sorry, ale tata puścił hymn.
Aha.
Uspokój go. Powiedz, że my teraz nagrywamy.
Już. Y, no dobra.
Tyłek Kim, Kim Kardashian jarzy mi się podczas. Tu w ogóle są takie dziwne kreski na dole. Jakby podkreślały coś, tylko że tam nad nimi nie ma wyrazów. Żal.
Ta, koć! Koć.
Co ja?
Wściekły, ale pogodny pies gończy podczas pomyłka przy obrzezaniu.
Ja nic ci nie dam.
To wcale nie jest.
Uciekający w pańcie ministrant
Nic nie jest śmieszne.
podczas lasagne dzwonków.
<laughs>
Zjadłbym lasagne. H P dał cukier fuder.
Dobra.
<laughs>
Ostatnia kontrola w szkole wykazała, że uczniowie najczęściej znajdowali się, a
Mi.
Siusiek!
nauczyciele... Ej, kocioł!
Co?
Porozmawiajmy o Rezim. Ten filmik, który nagrałeś, był rzeczywiście wstrząsający.
Żal mi tego Reziego.
Też, ja też dużo, dużo koszul...
Róż ry, Rojego. Ten ro, Ro jest do dół.
Ja też dużo, ja też dużo koszulek w jego sklepie kupiłem.
Ja to wydałem dwieście miliardów miliardów.
Obczajcie tu dziecko.
Coś się zepsuło, ale ja już dałem.
No szybciej! Plusk.
Dobra, to mamy problem techniczny.
Dobra, więc chyba musimy tutaj zakończyć nasz odcinek, drodzy widzowie.
Ale... Ale pluskwa musi jeszcze dać.
Ale ja już dałem i mam buga, chłopak.
Dobra, no to kończymy odcinek. Pa, pa.